Cześć, z tej strony Adrian z Czytelni Komiksu Między Kadrami. Ponieważ kilka osób o to prosiło, to uznałem, że zrobię, czyli Punisher Invades Nam. Ja tylko wyjaśnię, że ja byłem przekonany, że ten film jest u nas już na kanale, bo taki film już kiedyś robiłem, tyle że ja go zrobiłem tak, że on się nadawał wyłącznie do wrzucenia na Facebook. W związku z tym, jeżeli ktoś naprawdę jest fanem, to może jeszcze na naszej grupie C K M K spróbować to odnaleźć, bo gdzieś taki film jest. A tutaj już postanowiłem, że zrobię to tak, ponieważ nie jestem w stanie tego wyeksportować do jakiejkolwiek jakości, która by się nadawała do oglądania Facebook, facebookowego e, nawet, a już nie tylko mówiąc e, do oglądania na YouTubie, to zdecydowałem się, że spróbuję to zrobić jeszcze raz. Nawiasem mówiąc, poprawiłem trochę, czy spróbowałem zmienić ustawienia w urządzeniu, za pomocą którego nagrywam i może to będzie bardziej widoczne. Cóż to takiego jest ten Punisher Invades Nam i dlaczego to warto byłoby, żeby to się ukazało? To są dwa powody. Po pierwsze, ze względów wspomnieniowych. Tu jest historia taka, która dla fanów Semika ma istotne znaczenie i ja będę tutaj do tego nawiązywał, a oprócz tego to jest ciekawy komiks, gdzie można zobaczyć różne inspiracje Gartha Ennisa. I teraz dużo się tych komiksów wydaje, bo jest Get Fury, był Pluton, Gartha Ennisa, inne komiksy mówiące o tych przypadłościach wietnamskich i sporo ludzi uważa, że to w gruncie rzeczy Ennis to wszystko wymyślił, wymyślił, a jakbyśmy to przeczytali czy przejrzeli, to zobaczymy, że tak naprawdę było mnóstwo tutaj inspiracji dla Ennisa. Co tu jest, co jest w tym komiksie? W tym komiksie mamy zróżnicowane historie, bo jest o tej turze snajperskiej Franka, o której wiele razy było w rajdzie Ennisa i która jest gdzieś tam szczątkowo pokazana w, w tym, co teraz będzie wydawane przez Egmont, czyli w Punisher My War Goons By, też niedługo na naszym kanale. Jest jego pierwsza tura, a także są różne inne przypadki. To, co łączy tutaj te wszystkie historie, bo to są historie z różnych komiksów, to są historie z serii The Nam, która będzie miała swój omnibus, albo już ma niedługo. O, tutaj chciałem to pokazać. Moim zdaniem to jest taka ewidentna, jedna z takich ważniejszych inspiracji, nie tylko tak naprawdę dla Gartha Ennisa, ale też dla Steve'a Dillona, która się w Welcome Back Frank pojawiła. Ale jakby wracając do tego, więc tutaj mamy przede wszystkim mm, serię Punisher, um, znaczy przepraszam, The Nam, bo na łamach The Nam się Punisher pojawiał. I tu jest ta postać, która łączy te wszystkie opowieści, czyli e, Ice Phillips. Ice'a starsi czytelnicy pewnie znają, zaraz powiem skąd. Oprócz tego mamy taką jakby miniserię tutaj, czyli Punisher Invades Nam, The Final Invasion.
I mamy jeszcze właśnie to, co w gruncie rzeczy niektórzy uważają, że trochę na siłę zostało dodane, bo to się nie dzieje w Wietnamie, o tym będzie za chwilę, tylko coś innego. Tutaj są różne opowieści, między innymi to, co jest fajne, to to, jak Punisher przechodził tam szkolenie w beretach. Oprócz tego to właśnie tu jest wyjaśnione, dlaczego on zmienił swoje nazwisko z Castiglioni na Castle i szereg innych takich elementów, o których czasami gdzieś tam w komiksach ktoś przemilczał, czy, czy dokładnie nie opowiedział. Jeśli chodzi o poziom rysunkowy, no rysunkowo to jest różnie. Niektóre kadry są takie, że no, nasz Punisher wygląda rzeczywiście dziwnie i te postacie mają albo za małe rączki, albo za duże główki, albo no wydaje się, że ktoś takiego dopiero się w niektórych momentach gdzieś tam próbował uczyć. I te kadry jakoś są tak strasznie mm, dużo jest poupychane w tych kadrach. Niemniej jednak e, uważam, że warto. I teraz to, na co chciałem zwrócić uwagę. Ta historia, ona się w Polsce nie ukazała. I to jest, no może nie pierwsze spotkanie Punishera z Ice'em, ale takie spotkanie, w którym e, oni na, no, po pierwsze raz, że odnowili tę znajomość, a dwa, tak naprawdę zidentyfikowali się, bo oni wiedzieli, oni się w Wietnamie mijali. Ice tam czasami też był narratorem w tych opowieściach o Franku, ale ściśle biorąc, żadne takie interakcje pomiędzy tymi postaciami nie, nie wchodziły w rachubę. I tutaj będziemy taką grupę paramilitarną rozpracowywać z Punisherem. Historia jest nawet dobra, bo to pisze Chuck Dixon, ale to jest ważne, bo tutaj się nam ten Ice pierwszy raz pojawia. My Ice znamy przede wszystkim z Punishera trzysta dziewięćdziesiąt siedem, moje pokolenie, czyli z Puerto Dulce, e, tak naprawdę. I z tego, co jest tutaj, z tego, co jest tutaj, czyli tutaj mamy Johna Buscemę i mamy całą historię Puerto Dulce, która się ukazała w Punisherze bodajże w numerze tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Ja dużego Johna bardzo lubię za to, w jaki sposób on rysuje. On to jest nierówny, bo ta końcówka jest inna. I teraz e, tu jak najbardziej Ice się pojawia, więc tu już nie jest w Wietnamie w ogóle. To jest na zupełnie innej, się gdzieś, gdzieś tak, dzieje się gdzieś na Karaibach. Aczkolwiek ten Ice tu jest cały czas i on jest tym takim spoiwem, który, który łączy te wszystkie elementy tej historii. Ciekawie narysowana, jak powiedziałem. Niestety poziom tego rysowania nie jest utrzymany do końca, bo w końcowym zeszycie coś się dzieje. I teraz jeżeli chodzi o ten końcowy zeszyt tej historii, to my to do, z niego dostaliśmy jakieś tam ochłapy zupełnie, nie? Bo my dostaliśmy z tego zeszytu zaledwie kilka stron i to zostało zresztą podane tak, że niektóre postacie, które odegrały w tym komiksie jakąś rolę, w ogóle się nie pojawiły w Polsce, także tamto cięcie to poszło na grubo. Te wszystkie, że tak powiem, kadry fani znają. Jedna z takich ciekawszych scen, gdzie Frank się musi zmierzyć z oprychami.
w walce wręcz. I to też, co jest charakterystyczne, bo jeszcze za chwilę powiem, gdzie jeszcze można to kupić. Można to kupić jeszcze tę historię w takim wydaniu Barbarzyńca z bronią, ale ona zbiera wyłącznie te sześć zeszytów tego Warzona, bo to się ukazało w Warzone, o ile pamiętam, pisanym przez Chucka Dixona i tyle. Natomiast tutaj, jeżeli byśmy to wydali, to po pierwsze będziemy mieli to Invades the Nam. Tutaj mamy okładkę, bo to się bodajże na okładce trzy dziewięćdziesiąt siedem w Polsce wtedy pojawiło. Mamy całą tę historię. W pewnym momencie tu, jak zresztą sprawdziłem, tak naprawdę Buscema, którego to oskarżałem, że on to namalował źle, czy oskarżałem. Nie podobało mi się, jak ta końcowa część tej historii jest narysowana, to ja dopiero zobaczyłem tu, bo to jest wyjaśnione, że tak naprawdę w ostatnim zeszycie to on tu robił tylko jakieś przełomy, bo tam jest breakdowns by John, natomiast wykańczał to wszystko Tom Palmer. No i teraz pytanie, jak to wyglądało? Czy mu John podrzucił jakieś takie naprawdę bardzo, bardzo ogólne szkice z zarysami, zarysami postaci, on to po prostu powypełniał treścią? Czy to wyglądało jakoś inaczej? No to jest ewidentnie słabiej, jeżeli chodzi rysunkowo i to nawet myślę, że widać, że postacie mają inną mimikę, co trochę przeszkadza i widać, że rysownik no nie jest tak wprawny, nie? Więc nie wiem, co tu, co tu nie zagrało, ale żeby w ogóle dowiedzieć się, jak ta historia się skończyła, bo mimo, że Semic tymi cięciami zrobił w tym wydaniu tyle niezłą robotę, że to się dało przeczytać, ale każdy z nas, jak to czyta, myślę, że mówię o Semiku, to sobie zdaje sprawę, że no czegoś tu brakuje. Czegoś tu brakuje w tej historii, to takie wrażenie, które się pojawia, ono jest nieprzypadkowe, no bo tu w tej historii brakuje naprawdę dużo, no bo tutaj to cięcie poszło tak, tak jak powiedziałem, że w gruncie rzeczy były mini losy jakichś postaci, takich jak ten mężczyzna tutaj w tej takiej dziwnej koszuli, a tak naprawdę my tych całych losów tej postaci nie poznaliśmy w ogóle. Więc moim zdaniem to byłby ciekawy pomysł. Teraz jest moda na wydawanie tych tak zwanych przypadków czy historii wietnamskich, bo się ich trochę pojawiło. Dobrze się to sprzedaje, więc ja myślę, że to można byłoby spróbować wstawić, dlatego że to jest taki komiks, który z punktu widzenia originu Punishera jest interesujący, bo można było zobaczyć, czym się po pierwsze Ennis inspirował, co zostawiał, co wywalał. To jest, to jest ciekawe, no bo niektóre rzeczy po prostu nie przeszły, nie utrzymały się w kanonie, nie? Ale nawet to jest, to jest interesujące. Jakaś spójna myśl tutaj jest. Tutaj mamy okładkę, przepraszam, tego barbarzyńca z bronią, czy barbarzyńca z karabinem, jakby woleli niektórzy. To, to ten trade, o którym wam mówiłem, jego się da na eBayu kupić. Więc wracając, uważam, że tak. Po pierwsze, jest sens, żeby to wydać, dlatego że Punisher jest popularny, skończył nam się materiał, który był w Epikach. Można zobaczyć, czym się Garth Ennis inspirował, które z tych historii wytrzymały i zostały w kanonie, a które z tych historii zostały po prostu mm, usunięte i, i nie funkcjonują, ale mimo to jest to pod wieloma względami i, i, i ciekawe. Oprócz tego mamy też taki powrót do przyszłości, czyli do czasów Semika.
Bo ta historia, ona jest pod wieloma względami ciekawa, ta Puerto Dulce, którą my, my ją tak nazywaliśmy, ta czarno-biała, bo to już był taki zmierzch tych komiksów. Tutaj jest du- dużo Gary'ego Kwapisza, którego polscy, on jest między innymi na okładce, to też jest fajne, którego polscy czytelnicy znają nie tylko z Punishera, ale i z Conana, on rysował dużo w Suicide Run. A oprócz tego jest John. A John rzeczywiście rysuje ciekawie. Ja bardzo lubię tego rysownika, dużo o nim też rozmawialiśmy z Kamilem, kiedy dyskutowaliśmy o Rosomaku. Taki zbiorek, wcale nie taki znowu cienki, byłby dla polskiego czytelnika moim zdaniem czymś fajnym. Byłby czymś fajnym i jestem przekonany, że to by się udało zrobić i tak samo jeszcze do tego można by dołożyć osobno Wojowników Cienia, którzy się w Pogromcy pojawiali i mielibyśmy taki komplet w gruncie rzeczy tego, co, co wtedy było dla nas istotne, a może epiki z Punisherem z czasem wrócą do łask. Dobra, nagadałem się, z mojej strony to wszystko, ja już się będę żegnał. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, no i cześć.
You're like a circle that floats around me, keeping me safe.